Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają. A w dzisiejszym odcinku, tak wiem, w ten dzień powinno być co innego, powinno być jakieś first impression, ale no niestety jeszcze nie doszły do mnie Pumy Stewie dwa, więc będziemy mieli dzisiaj porównanko z czwartku, a na nim będą LeBron dwadzieścia oraz Luka jeden, czyli takie buty, o jakie wy mnie prosicie. Bo tak widzowie, ja robię odcinki dla was, nie o was, ale dla was. I tutaj porównam sobie dwie pareczki, które wy wybraliście pod ostatnim odcineczkiem. I przejdźmy już do konkretów. Stajnia Jordana, pierwsze buty Luki, stajnia Nike, czyli dwudzieste buty LeBrona. No, przestrzał w ilości, o Jezu, już nie wspomnę o bocznych liniach, Soldier, Witness, ta chińska linia, Ambasador, tam też kupa modeli. Ja myślę, że on łącznie to czterdzieści to ma na miękko. No, na pewno, na pewno, trzydzieści, czterdzieści, no nawet z pięćdziesiąt myślę, że może to już iść w tą stronę. N X T teraz jeszcze, kupa butów. Jeśli chodzi o cenę do sztosa, cena tu jest yy, no tysiąc złotych. Oczywiście dało się nawet na S K Store, który tam link macie w opisie, yy, kupić je za pięćset złotych. Dało się, nie powiem, ale no troszeczkę to bolało. Troszeczkę to boli. Tutaj pięćset pięćdziesiąt retail i cena jest zacna. No, czy, o, no spoko, fajne. Wydaje mi się, że Nike automatycznie daje pięćset pięćdziesiąt retail za każdy pierwszy sygnowany but danego zawodnika, więc tutaj ten. Jeśli chodzi o sztosy, szczerze oba buty mnie nie powalają sztosami, kompletnie. Chociaż tutaj All-Star jest ładny. Naprawdę, to z All-Staru, z Reverse Swooshem bardzo fajne. No to Liverpool jeszcze ładne, no i tak to serio to nic nie ma. To Kueji mi się podoba, mega, mega, mega. No i trochę zazdro, bo bym sobie pojechał na taki turniej do Paryża. Musi być genialne. Poza tym, no to całe czerwone, całe niebieskie. Ja bardzo chciałem kupić sobie jedno to całe niebieskie, jedno całe czerwone i po jednym bucie sobie chodzić. No genialnie, by to super wyglądało. Ale potem stwierdziłem, że mi się nie chce i wolę kupić inne buty do testów. No. I gdzieś punkt muszę dać. Ja uważam, że cena do sztosa pójdzie tutaj, ponieważ no, cena jednak jest dwa razy niższa i to robi taką różnicę, że punkt daje tutaj, jest jeden do zera. Kolejną kategorią jest amortyzacja. Jeśli chodzi o amortyzację, no to tutaj mamy pierwszy raz, kurczę, żebym nie walnął fopa. Nie no, pierwszy raz Formułę dwudziestą trzecią zastosowaną. Dla mnie okej, ja wiem, że dużo osób narzeka na tą amortyzację i rozumiem.
Po pierwsze, nie każdy lubi pianki. Większość ludzi jest przyzwyczajona do poduszek i uważa, że poduszki są dużo lepsze. W mojej opinii zależy też, nie jest takie zero-jedynkowe. Zależy też od gumy zewnętrznej w bucie, zależy od tego, jak jest wkładka wykonana. No, dużo jest zmiennych i nie tylko sam system amortyzacyjny definiuje to, jak dana amortyzacja będzie się sprawdzać. No, sprawdźmy tutaj sobie Hardeny piątki i Hardeny szóstki. To, to sa-, te same systemy amortyzacyjne, inna podeszwa inaczej zbudowana i kompletne inne odczucia. Tutaj, no oczywiście, poducha, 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 no pianeczka z tyłu. I szczerze, no muszę przyznać, że jest lepiej. Jest lepiej. Nie jest to wybitna amortyzacja taka, co tłumi giga mocno, jak w poprzednich LeBronach, bo dziewiętnastki to miały tyle tej amortyzacji. Nie no, chyba wysoko jakieś mam. Tak, no nie będę ich sięgał, ale to po prostu jest aż za dużo amortyzacji. Tutaj naprawdę fajny taki balansik. Tutaj też jest spoko. Obie pary są bardzo responsywne, więc tak do dunkingu się nadają, moi drodzy. Bo teraz wszyscy są dunkerami. Znaczy tutaj nikomu nie bronię oczywiście, ale no teraz co drugi trzynastolatek piszący do mnie potrzebuje do dunkingu butów. I punkt daję tu i mamy już jeden do jednego. Kolejną kategorią, jeśli była amortyzacja, to oczywiście będzie trakcja. Jeśli chodzi o trakcję, mamy tutaj zupełnie inne bieżniki. W tych nie grałem na outdoorze, grałem w tych All-Starach na outdoorze. W tych grałem na outdoorze, zresztą mm, jak gracie na Orlikach i tam jest ten tartan i obok zawsze są boiska piłkarskie, to potem to z boisk piłkarskich przynosi się na tartan i włazi w podeszwę. No więc e, jeśli chodzi o trakcję, to tak naprawdę nie miałem za dużych problemów z żadnymi, chociaż minimalne pojawiały się czasami tutaj. I to na bardzo brudnej hali albo na właśnie outdoorze. W tych żadnych problemów. Ani razu nic. Naprawdę, jeśli chodzi o trakcję, jest na bardzo wysokim poziomie. To jest stopeczka trakcji i nie ma się do czego doczepić. Naprawdę mega fajna trakcja i nie mogę dać punktu gdzie indziej niż tutaj i mamy już dwa do jednego. Skoro była trakcja, skoro była amortyzacja, no to czas na ochronę rozkotanych stawów. I jeśli chodzi o to, to tutaj mamy lepszą trakcję, lepszą amortyzację, ale tutaj mamy zdecydowanie lepszy lockdown stopy. Tutaj ta stopa jest naprawdę zamknięta, naprawdę tak szczelnie, że puh, ja, ja propsuję mega. Dla mnie, no topka, jeśli chodzi o lockdown. Bardzo fajnie. Zobaczymy, jak to będzie w dwójkach, bo dwójki też niedługo powinny się pojawić. Do tego K D szesnastki. Hm, troszeczkę premier będzie. No i Genisy czwórki. Nie, piątki, to już piątki, sorry. Ja zawsze te parzyste pomijam, bo one się okazują do dupy.
A nieparzyste genialne. I cóż, no tutaj z tym lockdownem stopy jest tak, że mogłoby być lepiej. Nie jest jakoś tragicznie, ale na pewno nie jest bardzo dobrze. Jest ok. Więc punkt muszę dać tutaj, mamy dwa do dwóch. I ostatnia kategoria, czyli wygoda. Jeśli chodzi o wygodę, oba buty nie są jakoś mega wygodne. To trzeba podkreślić. Oba buty są wygodne, ale nie jakoś tak wow. Nie tak jak wkładam do Hardenów czy Stewie One i tam jestem po prostu o tak, byczku, plus jeden. Czy nawet z Nike'a, w czym tak było? W czym, co było takie wygodne w Nike'u? No, N X T są już wygodniejsze, szczerze powiedziawszy. Puma Nitro Rise są mega wygodne z obecnych teraz na rynku. No ciężko mi coś znaleźć. <laughs> Takie, żeby było naprawdę mega wygodne. New Balance Two Way trzy są nawet wygodne, ale tutaj jest ok. Jednak zwyciężyć ktoś musi i tu mnie nic nie uwiera, chociaż w All-Starach. Hmm. Nie, tutaj wszystko było ok. Tutaj troszeczkę musi się to rozbić, wszystko te kołnie, no, kołnierze są dużo mocniej osadzone na stopie, no po to, żeby ją zamykać, więc normalne, że będzie troszeczkę ciasno, troszeczkę niewygodnie. I punkt daję tutaj i LeBrony dwadzieścia wygrywają trzy do dwóch. I teraz kilka słów podsumowania. Jeśli chodzi o te dwie parki, to jeśli miałbym więcej siana, kupiłbym LeBrony dwadzieścia, bez zawahania. Jeśli nie mam dużo siana, no to kupię Luki. Tyle. Nie ma wielkiej filozofii. Jeśli wiecie, nie wiem, zarabiacie dwa tysiące złotych miesięcznie, to lepiej kupić sobie Luki. Jeśli kupienie butów za tysiąc nie robi wam różnicy, no to kup LeBrony. No niestety, taka rzeczywistość, pieniążki rządzą światem. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku już z First Impression Puma Stewie dwa. Mam nadzieję, że będą tak genialne jedynki. Nara!